Witam wszystkich. Przyszłem sobie na magnes pod taką rzeczkę. Zobaczymy, co dzisiaj coś złowię. Siemandero, wam wszystkim, cześć wam. No to łowimy, nie? Jak to mówią. Wydaje mi się, że coś siedzi. Tak, panowie i panie, siedzi. Ładny Pręcisław. Ale <laughs> jaja. No to dzisiejszy pierwszy fancior. Jak widać, ładny. O! No to jest ładnie. A mam nadzieję, że jeszcze coś tutaj się wyłapie. Warunki trochę nie sprzyjają, bo coś deszczyk pada. Ale to nic. O, jest następny jakiś badziewie wrzucone do rzeki. Aha. To jest przełapanie, ale to jest jakiś murek. Dobra. Jak widać, jakieś takie fanciki. Jakiś drut. Gwoździe. Coś. Jakiś, widzę, że nawet gwóźdź jest kowalski. Do podkowania koni. Powiem wam, że szału nie ma. O. Żeby tak jako, jako taki przełapania są, ale to jakieś takie fanty, że nie da się wyciągnąć. Tamte strony, jak widzicie, mostu, tam pisze zakaz wchodzenia, bo to jest jakaś fabryka, no i stoi znak jak wół, żeby nie wchodzić, to nie wchodzę. Jak widzicie, ładna rzeczka i most. Tu jest zakaz w ogóle jakiś napisane, jak widzicie, strefa niebezpieczeństwa, coś tam, no i połowiłem trochę, no i pan przyszedł i powiedział, żebym stąd szedł. Tam auto stoi i idę. Jadę pod następny most. Zobaczycie. Zdenerwowałem się trochę, bo tam jest sporo zaczepów, ale jak nie wolno, to nie wolno. Do zobaczenia. Jak widać, jestem pod drugim mostem, zobaczymy, co tu jest. Przyjechałem stamtąd, bo pan Wyszedł z budki. Jakiś pan ochroniarz ładnie powiedział, że tu nie wolno. No to więc go posłuchałem. Mówię, nie będę się z chłopem kłócił. To jest jego praca. Chłop był bardzo uprzejmy. Więc ja też nie będę świrował jakiegoś tam niemilucha. No to do fancika, nie? Zobaczymy tu, co jest. O, tutaj już jest głęboka, ale syf totalny. Dobra, to do zaczepu. Powiem wam, że mam potężny zaczep, ale jest mega zaczep. Zobaczcie, ludzie. To jest to, kurwa, nie uwierzycie, ale wczoraj znalazłem mega fanta, ale to jest bestia nie z tej ziemi. No to zobacz ta, ludzie. Nie uwierzycie, co jest. O kurwa. pięćdziesiąt kilo złomu. Zobaczcie. No to jest fancior, jest. O ma. Zobacz to. Jezus. No ale widzicie, jest następny fant i to mega. Ale to, to ta bestia to tak trzyma. Powiem wam, że się idzie umęczyć. No. Szok. I znów coś siedzi, ale jakaś drobnica do sygnału. Tutaj mam jakiś łańcuch od psa. Zobaczcie. O ludzie. Jak to to te bydle wsadzę, to ja nie mam pojęcia do tego samochodu. Będę musiał siedzenia por... porozkładać. Ale...
Dobra, to do sygnału. Powiem wam tak, jestem, przeszłem na drugą stronę. Jeszcze porzucam z dziesięć minut i zabieram się do domu. Ale mega. Trzeba uważać, bo tu ślisko jest. Jeszcze troszkę i uciekam. Powiem wam, tamtego potwora włożyłem do samochodu. Rozłożyłem tylnie siedzenia, bo inaczej by to tu nie wlazło. Ale żem. Pozdrawiam wszystkich widzów, którzy oglądają mój kanał. Zapraszam na oglądanie moich filmów. Hubert plus Magnes. Jak widzicie, tutaj nic na razie nie ma. Pauza. A, to jeszcze taki haczyk na koniec. I zbieram się. Ostatni rzut. Śnieg zac- Dobra. Ja już zakończyłem łowy. Podsumowania, podsumowania nie nagrałem, bo niestety jak zwykle ten telefon padł. Ale wypad uważam za dzisiejszy mega udany. Pozdrowionka dla was wszystkich. Trzymajcie się. Dzisiaj dzień był mega. Bo kwity fanty. Znalazłem właśnie ten duży. No i tam jakieś jeszcze dziesięć piętnaście kilo drobnicy. Zadowolony jestem mega. To trzymajcie się, cześć.